Witam Cię, Kati. Nie za bardzo widzę tutaj, wiesz, i nie wiem, o co chodzi w tym związku. Z tym, że przechodzi przez jego kosmogram, przez pewien punkt Saturn. Dokładnie siedem lat temu, albo trzy i pół, musiało coś się wydarzyć, co dzisiaj zaowocowało tym, co to odczuwasz i tymi działaniami. Teraz, jeżeli chodzi o to, co powiedziałaś, no jest to w pewnym sensie pracocholik. Lubi też wolność i niezależność. No ale jeżeli odszedł, no to cóż, odszedł. Odszedł, niech odejdzie. Posłuchaj, jeżeli ty jako strzelec i byk, no to nie jest za super, jak to się mówi, mocarstwo, bo ty jesteś bardzo, przypuśćmy, lotna, swobodna, niezależna, a on lekko przy ziemi. I on nie za bardzo lubi się dzielić. Wiesz, to widać tutaj, że on nie za bardzo lubi się dzielić. Po prostu podpasowałaś jemu w pewnych dążeniach, a on w tej chwili prawdopodobnie, no cóż, zaintrygowały go inne spódniczki. Trudno. Pozostaw to w chwili zadumy i zacznij się oglądać za innymi, powiedzmy nieładnie, gaciami. A to puść w niepamięć jako doświadczenie chwili. Trudno. Czasami tak trzeba. Na Jowisza, na twoją planetę nie trzeba się smucić i nigdy nie żałować, bo to jest najważniejsze, by być zawsze sobą. Trzymaj się i powodzenia. Napisz coś tutaj, bo jestem ciekaw, jak poszło to dalej. Cześć.